Witam serdecznie wszystkich. Oto nadszedł ten dzień, dzień, w którym w końcu zostanie rozstrzygnięty konkurs, w którym można było wygrać abonament PlayStation Plus na 3 miesiące. Już wylosowałem osobę, ale zanim powiem, kto zwyciężył, to może najpierw odfoliuję to. Zobaczcie, jeszcze tego nie zrobiłem. Czekałem właśnie na ten moment, żeby przy was to zrobić. Proszę, świeżutka. O, folia. Sprawdzę, czy w środku jest kod. <laughs> Jest kod. Jest zatem zamazany, więc mogę wam pokazać. Za chwilę właśnie, jak tylko skończę nagrywać filmik, zdrapię tutaj zdrapkę i prześlę zwycięzcy kod. A zwycięzcą jest użytkownik, który na Facebooku nazywa się Radek Mateusz. <laughs> Nie wiem, które to imię, a które nazwisko, czy po prostu tak ktoś próbuje zachować anonimowość. W każdym razie Radek Mateusz, to jest jedna osoba, nie dwie, wygrywa ten oto kod. Mam nadzieję, że właśnie będziesz się dobrze bawił. A może jesteś kobietą, nie wiem. W każdym razie kod za chwilę do Ciebie poleci. Ja niestety dzisiaj nie mam więcej czasu, żeby coś nagrać, zwłaszcza że jestem trochę przeziębiony, co zresztą zapewne słyszycie. Właśnie skończyła się konferencja Sony na CES, więc muszę przejrzeć, co tam ciekawego Sony pokazało. I to na razie tyle. Mam nadzieję, że w weekend uda mi się wrzucić coś ciekawego. Sorry w ogóle za oświetlenie, ale jeszcze się nie dorobiłem studyjnego oświetlenia, więc dlatego staram się nagrywać w dzień. Ale mam nadzieję, że w końcu sobie jakieś lampy kupię. Także ten. Jeszcze raz serdecznie gratuluję Radkowi Mateuszowi. I no proszę daj znać właśnie, czy odebrałeś kod i tak dalej, czy wszystko działa. Także na razie, do zobaczenia. Hej.